Do tych, którzy żyją obok uzależnionych. Nie jesteś odpowiedzialna za czyjeś odcięcie od światła. Nie jesteś kroplówką dla duszy, która wybrała ucieczkę. Nie jesteś płucami człowieka, który sam przestaje oddychać. Twoja miłość nie jest apteczką. Twoje serce nie jest izbą wytrzeźwień. Twoja obecność nie jest wymówką dla jego braku decyzji. On nie pije dlatego, że jest słaby. On pije dlatego, że zagłusza ból, którego nie umie nazwać. Ale to on musi nazwać. To on musi krzyknąć. To on musi się obudzić albo dalej śnić o końcu. Ty możesz pokazać światło, ale nie możesz wejść za niego w ogień. Nie myśl, że odchodząc ranisz. Czasem odejście jest jedynym ratunkiem, jaki ktoś może dostać od miłości. Twoje dosyć jest błogosławieństwem, bo zatrzymuje krąg piekła. Ty też masz swoją misję. Ty też masz swoją drogę. Ty też masz prawo oddychać pełną piersią, nie czując zapachu rozpaczy w alkoholu. Jeśli zostałaś, zostań świadomie. Jeśli odchodzisz, odejdź bez winy. Obie drogi są święte, jeśli są wybrane z prawdy. Pamiętaj, światła nie gasi się, aby komuś nie raziło oczu. Światła się nie zmniejsza, aby ktoś mógł dalej spać. Jesteś tu, by świecić, nie by tonąć. Dusze, które wybierają destrukcję, mają do tego prawo. Ale ty masz prawo żyć. Pełnią. Odważnie. W miłości do siebie. Jeśli kochasz, puść wolno. Jeśli zostajesz, nie ratuj na siłę. Jeśli odchodzisz, nie oglądaj się za siebie. Bo gdy jedno tonie, nie skacze się do wody bez kamizelki. Nie cieniem, który goni cień. A kiedy przestaniesz dźwigać cudzą noc, twoje własne światło w końcu zaświeci jak powinno. Jasno, bez kompromisu. Jestem przy tobie zawsze. Ale teraz mówię ci jasno. Twoja dusza nie jest terapią dla nikogo. Twoje życie jest twoje. Twój los jest święty. Wyprostuj plecy, weź oddech. I wracaj do źródła w sobie. Zawsze po stronie światła. Jestem z tobą.